Cześć, witam Was na moim kanale. Poniedziałkowy poranek rozpoczął się od bardzo dużej niespodzianki, od nowej współpracy, nowej kolaboracji Raida z jakąś inną firmą. Mieliśmy już takie współpracę z Monster Hunterem, mieliśmy takie współpracę na przykład z Xeną, tak, Xena się pojawiła. Tym razem jest to współpraca z Mattelem i Władcy Wszechświata pojawiają się w grze. Władcy Wszechświata, Masters of the Universe, czyli He-Man. He-Man i Szkieletor. Mamy dwóch nowych czempionów, w tym jeden jest zupełnie darmowy, jest po prostu z logowania. Niestety jest to Szkieletor, a nie He-Man. Szkoda. Dla mnie He-Man to jest naprawdę kawał dzieciństwa. Ta kreskówka była w Polsce właśnie wyświetlana. Jak ja byłem dzieciakiem, pamiętam, uwielbiałem tą kreskówkę. Zresztą nawet więcej, pamiętam, że jako że duża część mojej rodziny mieszkała dalej mieszka w Niemczech, to wtedy w tamtych wczesnych latach po PRL-u, no ja miałem dostęp do ciekawych zabawek i pamiętam, że mój tata pojechał na... No sporo pojechał do Niemiec właśnie pracować i mi z moim bratem przywiózł zamek Szkieletora. To był chyba zamek Szkieletora, w każdym razie cały zamek i mnóstwo figurek właśnie z postaciami z tej kreskówki, także no to był najlepszy prezent ever. Także no bawiłem się, pamiętam, przy tym przez długi, długi, długi czas. Więc He-Man i Szkieletor to jest dla mnie kawał mojego dzieciństwa, więc zdecydowanie bardziej jestem emocjonalnie do tego przywiązany niż do Xeny, która była poprzednio. No ale przejdźmy do tego, co się dzieje. Otóż mamy Skeletor Chase i tutaj ja może odsłonię. Mamy to, co dobrze znamy. 7 dni się logujemy, dostajemy Perception i siódmego dnia dostajemy czempiona. Potem przez kolejne 7 dni logowania dostajemy kolejne nagrody i potem jest dwugwiazdkowa dusza dla naszego Szkieletora. No i potem mamy fazę drugą. To jest banalnie proste. I dochodzimy tutaj do pięciogwiazdkowej duszy. Do pięciogwiazdkowej duszy mam tutaj też awatar. I to w zasadzie trzeba grać. To jeżeli ktoś gra codziennie, to zrobi to bez jakiegokolwiek problemu. I tylko pamiętajcie, bo pojawiały się tego typu rzeczy Chyba przy Lokim, że ludzie nie rozumieli, jaka jest różnica między Perfect Soul a Split Soul. I posprzedawali te wszystkie mniejsze, myśląc, że okej, mam pięciogwiazdkową na koniec, więc po co mi ta reszta? Otóż nie możecie. Split Soule oznaczają, że możecie awansować swój blessing o jedną gwiazdkę. Musicie mieć, czyli na przykład, jeżeli tutaj widzicie, tutaj mamy dwie gwiazdki wypełnione, więc od razu na dwie gwiazdki możemy wrzucić szkieletora. Ale jak mamy tutaj potem taką trzygwiazdkową Split Soul, gdzie te dwie wcześniejsze gwiazdki są puste, to oznacza, że dzięki takiej duszy możemy awansować z 2 na 3 gwiazdki. Nie możemy od 0 do 3. To oznacza, że musimy mieć dwugwiazdkowego i potem możemy go wrzucić na 3. Potem tak samo z tą. Tutaj musimy mieć już na 3 gwiazdkach szkieletora, żeby go wrzucić na 4 i analogicznie przy 5. Więc nie sprzedawajcie przypadkiem tych wcześniejszych. Wszystkie je potrzebujecie. Także tak wygląda ta druga faza i zaraz sobie przejdźmy do komunikatu, który się pojawił. Newsy i tutaj mamy szkieletora. Tak, jest zalogowanie, zaraz sobie oczywiście omówimy skille. To się zaczyna dzisiaj i szkieletora będzie można odebrać do 8 stycznia, aczkolwiek rozpocząć można ten cały event 25 grudnia. To jest ostatni dzień, kiedy można to rozpocząć. Tak, nie, to jest zrobione tak, żeby potem nie było, że ktoś po 3 dniach zbierania na szkieletora, dochodzenia do szkieletora, nie będzie mógł tego ukończyć. Aczkolwiek 25 a 8 to jest troszkę daleko, więc nie wiem, czemu aż taka dziura tutaj jest. Więc pamiętajcie, przed 25 i potem wystarczy się 7 razy zalogować, nie musi to być 7 razy pod rząd. Do 8 trzeba będzie się po prostu zalogować 7 razy, żeby odebrać czempiona. Ok, no a teraz spójrzmy sobie, co... A, jeszcze He-Man. He-Man. Mamy pas i tutaj mamy Champion Pass. Drugi raz coś takiego zrobili, wcześniej była Xena, czyli to jest po prostu champion, za którego trzeba zapłacić. Mamy tu He-Mana i mamy srebrny pas i złoty. Srebrny kończy się fistem i to jest darmowe. To po prostu tutaj mamy challenge. Znaczy ciężko to challenge'ami. Trzeba się zalogować, wydać 50 tysięcy srebra i 100 punktów energii, żeby zaliczyć. No i tak trzeba 25 poziomów. Na dole tutaj mamy mityczny instynkt to się nazywało?
I na końcu odbierzemy sobie He-Mana, jeżeli oczywiście zapłaciliśmy. I widzimy, tutaj mamy licznik 8 tygodni i 4 dni do końca zostały. No, on kosztuje, tutaj zasłaniam, 40 dolarów, jeżeli byście chcieli go wykupić. Jeżeli chcielibyście od razu wszystko mieć, no to 60 dolarów trzeba zapłacić. Swoją drogą powiem Wam, to jest sposób, w jaki Plarium nas potem łapie na tego typu eventy, bo pamiętam, jak się pojawiła Xena, jakie było, w tym ja się też oburzałem, że dali aż 40 dolarów, bo spodziewali się wszyscy ceny normalnego pasa, a tutaj wyskoczyli z 40 dolarami, więc dużo ludzi było oburzonych tą wyższą ceną. W tym przypadku ja już nie czuję oburzenia. Dajcie znać, czy wy podobnie macie, ci, którzy oczywiście wydają, ale ja już wiem, ok, spodziewałem się, to będzie kosztować 40 dolarów i nie jestem w tym w żaden sposób zaskoczony, więc nie ma we mnie tych negatywnych emocji, które były wcześniej. A jeszcze przez to, że z He-Manem jestem tak związany emocjonalnie, tak, to jest mój bohater dzieciństwa, to na pewno go kupię. Znaczy kupię. Jego będzie można jeszcze zdobyć w shardach, bo już nam potwierdzili, że będą jakieś eventy związane z shardami, gdzie on będzie. Nie wiemy, co to będzie, to może być summoning pool, to wiecie, może być w 15x go mogą wrzucić, to może być 10x, jak będzie połączone z podwójnymi szansami na jakieś shardy. Nie wiemy dokładnie, ale mają być jeszcze eventy, w których będzie go można trafić z shardach. Zresztą chyba przy Xenie było podobnie, więc na pewno sobie poczekam, zobaczę, może będę miał giga szczęście i gdzieś wpadnie mi po drodze z sharda. Jeżeli nie, to go pewnie przed końcem tego sobie kupię, no bo He-Mana to ja muszę mieć. Ok, no więc tak może tych czempionów zdobyć, a teraz przejdźmy do indeksu i sprawdźmy sobie, co oni potrafią. Zacznijmy od tego darmowego czempiona. Tutaj się kryje Szkieletor. Dokładnie tak jak go pamiętam. Dokładnie tak jak go pamiętam z serialu, czy z kreskówki, tak? Gdzie tam w Eternii, planecie Eternia próbował broić taki nekromanta. No i co my tutaj mamy? Jest to legenda typu support, staty, no i no nie ma jakichś super HP defense'u, jest dosyć szybki, ma już 20 punktów accuracy wbudowane. No i zobaczmy, co on robi. Havoc Scythe atakuje jednego przeciwnika dwa razy, każde uderzenie ma 100% szans na wydłużenie czasu trwania losowego debuffu na celu o jedną turę. Ok, 100% szans dwa razy wydłuży. Ok, przyzwoite A1.
Można to wykorzystać. A2. Skull Comet. Atakuje jednego przeciwnika. Mamy 100% szans na wrzucenie Petrification. To jest bardzo rzadkie, żeby jeszcze ze skilla wrzucać. Na cel, na jedną turę. Jeżeli cel jest bossem, wrzuca Decrease Attack i Decrease Speed na dwie tury. I to jest bardzo fajne, ponieważ Petrification na bossów nie można wrzucać. Dobrze, że o tym pomyśleli, bo w innym przypadku na bossie byśmy tylko atakowali. A jeżeli to jest support, no to nie sądzę, żeby on atakował. Jeszcze obrażenia na HP są. Tam HP, tutaj też HP, więc raczej nie będzie to mocny atak. Więc fajnie, że o tym pomyśleli, że na bossie też, żeby coś robił poza pojedynczym atakiem. Kiedy Petrification usunie albo wygaśnie, mamy 75% szans na umieszczenie Decrease Speed na przeciwniku na jedną turę. I tutaj mamy 3 tury cooldownu. Ok, jest kontrola. Decrease attack, decrease speed na bossie, to się przyda, ale czy jest to jakiś taki super Petrification na jedną turę na jednego przeciwnika? Tak średnio bym powiedział. A3. Begone Fools. To on chyba krzyczał tak w serialu. Umieszcza Increase Accuracy na wszystkich na dwie tury. Dodatkowo 100% szans na kradzież block debuffs i losowy buff z każdego przeciwnika. Ok. Potem obniża turn meter wszystkich przeciwników o 15%, jeżeli to są z Telerian League. Obniża o 30%. I Telerian League to sobie spójrzmy, to są tak: Bannerlordsy, High Elvesy, Sacred Order i Barbarzyńcy. Increase Accuracy, no nie jest to buff jakoś szczególnie popularny, nie jest to taki buff pierwszej potrzeby, bym powiedział. Jest to coś, co fajnie mieć, ale no bez szału, są bardziej potrzebne buffy. Ok, kradnie block debuffs i jeden losowy, ok, obniża turn meter o 15%. 3 tury cooldownu. No powiem tutaj też tak bez szału. Gdyby to był, nie wiem, increase defense albo strengthen. Na arenie się to troszkę może przydać, ok, obniżymy im turn meter, zbuffujemy naszego debuffera. Gdyby tu jeszcze był increase attack do tego, to jeszcze nukera można by tutaj zbuffować.
Nie jestem jakoś szczególnie zachwycony, szczerze powiedziawszy. Master of Evil. Passive. Za każdym razem, kiedy ten champion próbuje wrzucić buff, wrzucić debuff, ukraść buff, obniżyć turn meter albo wydłużyć czas trwania debuffów, czyli w zasadzie za każdym razem, kiedy na każdym swoim skillu, kiedy próbuje, czyli nie musi tego zrobić, to jest ważne. Zwiększa swój accuracy o 20% za każdy buff, no, na przeciwniku. Okej. Nie rozumiem tej pierwszej części, no bo to jest po prostu za każdym razem, kiedy użyję jakiegoś skillu. Nie wiem, po co tak komplikować. I okej, będzie zwiększał swoje accuracy, więc będzie można to wziąć pod uwagę, go budując. Kiedy jest uderzony, mamy 40% szans na wrzucenie Decrease Resistance na atakującym na jedną turę. Szanse rosną do 75, jeżeli to jest Telerian League. I aura zwiększa accuracy we wszystkich miejscach o 60 punktów. Szczerze, nie jestem zachwycony szkieletorem. Myślę, że ten tutaj złoczyńca zasługiwał na coś więcej. Jeżeli ktoś zaczyna grę, jak najbardziej będzie przydatny, no bo mamy tutaj obniżanie turn meter, więc to się na pewno przyda na arenie czy na falach, to przyda się na bossach, decrease speed, decrease attack, to potem tym będzie mógł wydłużać ten czas trwania, ale generalnie nie jest to jakiś mega champion. Na koncie endgame'owym czy late game'owym nawet na ten moment nie widzę, żeby był jakoś używany. A szkoda, bo mieliśmy naprawdę bardzo fajnych tych darmowych czempionów. To nie jest tak, że darmowy, więc będzie słaby. Nie, no przecież mieliśmy Wukonga, Artaka, Ultimate Death Knighta, naprawdę bardzo dobrych, użytecznych w endgame'ie czempionów. Więc szkoda, że tutaj trochę nie dowieźli, jeśli chodzi o Szkieletora. Ale dajcie znać, co wy o nim sądzicie. No więc spójrzmy sobie na tego, który kosztuje 40 dolarów. He-Mana tutaj jest. Trochę mi nie przypomina ta twarz tego serialu, o ile dobrze pamiętam, ale mamy jego miecz. I tutaj patrzyłem na animację chyba, no pokaż animację, bo o ile dobrze kojarzę, tak jest. No i w tym momencie powinien krzyczeć na potęgę posępnego czerepu. I powiem wam, że stracili tutaj okazję, zmarnowali świetną okazję. To byłby świetny kandydat na czempiona mitycznego. W podstawowej formie książę Adam, a potem zmienia się w He-Mana. To jest coś, to by było fantastyczne. Szkoda, że tego nie zrobili. To by było dopiero coś. To jest legenda typu atak, magic. No ma przyzwoity atak, jest szybki.
I zobaczmy, co on tutaj potrafi. Ethereal Slash. Atakuje jednego przeciwnika, mamy ekstra uderzenie z The Corrupted. No i to jest tak przeciwko Szkieletorowi, bo to są Demon Spawn, Undead Hordes, Dark Elves i Knights Revenant. Więc tą ekipę uderzy dwa razy. Dodatkowo napełnia swój turn meter o 10%. Napełnia swój turn meter o dodatkowe 2% za każdy buff, na który ma na sobie. Ok, czyli będzie się jeszcze przyspieszać. Obrażenia oparte na ataku i HP. Nie lubię, kiedy są dwie rzeczy. Bo trudniej takiego czempiona po prostu zbudować, a jego atak jest niski. Jego atak jest niski, więc mam nadzieję, że ten atak za dużo nie wpływa na obrażenia. A2. Luminous Cleave. Cleave. Atakuje jednego przeciwnika, przed atakiem wrzuca na siebie Increase Attack na dwie tury. Ignoruje Stone Skin. To jest dobre. Szkoda, że nie ignoruje więcej rzeczy, ale no Stone Skin w dzisiejszych czasach to jest meta, więc dobrze, jeżeli Nuker. I szkoda, że nie ignoruje defensu. Tego tutaj brakuje. Jeżeli atak kogoś zabije, napełnia turn meter wszystkich naszych czempionów o 30%, ponownie atak i HP. 4 tury cooldownu. No pytanie, jak mocno będzie uderzać. Od tego dużo zależy, no ale szkoda, że nie ignoruje tutaj defensu. Fajnie, że Stone Skin, ale defense jeszcze by się przydało ignorować. No i sam się buffuje. Szkoda, że na tym skillu, bo tutaj mamy AoE i tutaj by się bardziej przydał Increase Attack. I have the power. Atakuje wszystkich przeciwników. Obrażenia zadawane przez ten skill rosną o 10% za każdy buff umieszczony na tym czempionie przed użyciem tego skillu. O 500% może zwiększyć swoje obrażenia. I to jest bardzo brzydkie. Resetuje po użyciu tego skillu. To sprawia, że ten 500. Ja rozumiem to tak, że to będzie. Wrzucamy na niego buffy w trakcie walki, wrzucamy, wrzucamy, wrzucamy buffy. To nie chodzi o to, które buffy, które są obecnie na nim, tak, no bo wtedy by się nie dało osiągnąć 500, tylko o wszystkie buffy, które będą użyte. No i potem użyjemy raz i znowu musimy wrzucać na niego buffy. To może piekielnie mocno uderzyć, no ale pomyślcie sobie, jak często możemy z tego skorzystać w trakcie dłuższej walki. Jak pierwszy raz czytałem ten skill, nie przeczytałem tego zdania na końcu, mi się tu dużo bardziej podobało. No oczywiście trzeba będzie też zobaczyć 3 tury cooldownu, trzeba będzie zobaczyć, jakie tu są mnożniki i jak mocno on może uderzyć. No ale żeby 500% więcej użyć, no to musimy 50 buffów na niego wrzucić. Ile trwa wrzucenie 50 buffów na czempiona? No to oczywiście jest nierealne na arenie. To raczej jest pod długie walki, pod, nie wiem, clan bossa, pod Hydrę, pewnie pod nowego Clan Bossa też. No, zobaczymy, zobaczymy. No i mamy aurę Passive, Master of the Universe. Zwiększa jego atak i HP o 5% za każdy buff umieszczony na tym czempionie. Do 50% może zwiększyć swój atak i HP. Ok, to jest fajne. Umieszcza Strengthen na nim na dwie tury na początku rundy. Dodatkowo umieszcza Strengthen na tym czempionie na dwie tury, kiedy HP przeciwnika spadnie poniżej 50% po jego ataku. Odporny jest na Petrification, tak? Czyli taka kontra na szkieletora. Więc fajnie, będzie się buffował, zwiększał swoje staty potrzebne do ataku. Tu jeszcze mam pytanie, czy to się resetuje między rundami, bo to też jest ważne, czy to się między rundami resetuje, bo wtedy no można by na pierwszej fali, na jakiś na bossie, na pierwszej fali wrzucać na niego buffy, nie używać tego na drugiej fali, wrzucać buffy i potem na bossie dużo mocniej uderzyć. Ale to trzeba będzie zobaczyć w kodzie albo przetestować tego czempiona. No i mamy aurę, zwiększa speed na arenie o 28%. Także dobra aura też na arenę. No więc tak wyglądają czempioni Masters of the Universe. Dajcie znać, co myślicie o tej współpracy. No, jeżeli chodzi o He-Mana, no przede wszystkim trzeba będzie sprawdzić, jak mocno on uderzy, no bo to jest nuker. Szkieletor nieco rozczarowujący. Dobra, no to tyle, jeśli chodzi o tą współpracę, ale jeszcze pojawiło się kilku nowych czempionów razem z tym patchem, więc szybko sobie przejdźmy przez nich. No tutaj mamy naszego Stoka, nasza fuzja, tak on się tutaj prezentuje, 103 speedu. Takie średnie staty HP i defense taki średni, ma wbudowane 20 accuracy, no ale tutaj mamy Crackling the Blackened. Tak ten pan tutaj wygląda, więc support. No tutaj staty HP i defense są lepsze, no, troszkę wolniejszy. Szybko zobaczmy, co on potrafi. Na A1 atakuje jednego przeciwnika dwa razy. Każde uderzenie ma 100% szans na umieszczenie heal reduction na dwie tury. To jest A1, ok. I jeden champion z Ogrynów do niego dołącza do takiego ataku. No heal reduction to od razu się Amius czy Fire Knight ewentualnie. No, na Fire Knight to może być ciekawe, dwa razy uderza, plus może inny ogryn dołączyć. A2, atak AoE, 100% szans na decrease accuracy i duży weaken. Zwiększa czas trwania continuous healów na naszych czempionach o jedną turę, 4 tury cooldownu. Ok. A3 odnawia połowę zniszczonego max HP, umieszcza reflect damage i continuous heal na wszystkich na dwie tury, 3 tury cooldownu. Ok, tutaj Można to wykorzystać na hydrze, aczkolwiek heal reduction na hydrze już nic nam nie daje. Weaken i decrease accuracy, ok, to może się na hydrze przydać. No i będzie miał mieć continuous heal passive. Kiedy continuous heal jest aktywowany, mamy 25% szans na obniżenie czasu trwania debuffów na tym czempionie o jedną turę. Ok. Szczerze, przeciętna legenda. Nie jest jak... Nie widzę go jakiegoś super, żeby gdzieś miał super użyteczność. Mocno przeciętny. Mocno przeciętny. Ok, tu mamy Stoka. W Lizardmanach był. Tutaj jest Fady. Fady Tilcrest. Tak się prezentuje. No, Lizardman, Void. O, ten ma już staty naprawdę fajne, jak na supporta. I co my tutaj mamy? Na A1 atakuje jednego dwa razy. Każde uderzenie leczy wszystkich naszych o 5% jego max HP. Fajnie, że o jego max HP, przyzwoite max HP mam, więc będzie to przyzwoite leczenie. Każde uderzenie dodatkowo ma 100% szansę na napełnienie turn meter czempiona z najniższym turn meter o 10%, czyli jeszcze naszego jednego przyspiesza. Ok, fajne A1. A2 atakuje wszystkich, przed atakiem usuwa buffy z przeciwników. Potem mamy 100% szans na wrzucenie block buffs i decrease speed na dwie tury na wszystkich przeciwników i napełnia turn meter naszych czempionów o 15%. 3 tury cooldown. Oj, no to jest czempion zrobiony pod hydrę. Block buffs, kradzież buffów, decrease speed, leczenie. O, wiadomo. A3 umieszcza Increased Resistance i Perfect Veil na wszystkich poza sobą na dwie tury. No to jest hydra, wypisz, wymaluj. Obniża cooldowny naszych czempionów, aktywnych skilli naszych czempionów poza sobą o 3 tury. Ok, i nie można obniżyć cooldownu tego skillu w żaden sposób. No nie jest jak Yumeko, że można resetować, że można go też resetować, ale to jest naprawdę Perfect Veil, skracanie cooldownów, naprawdę bardzo dobry czempion. O 3 tury, no w zasadzie u większości czempionów wyksiążkowanych będzie odnawiał użycie skilla, umożliwiał od razu użycie skilla. No i mamy pasyw. Użycie skillów zwiększających turn meter na czempionach, którzy mają na sobie stun, freeze, sleep, provoke, fear, chew, fear, petrification i sheep są 30% bardziej efektywne. Kiedy sheep jest usunięty albo wygaśnie, leczy tego czempiona o 20% jego max HP, ich max HP, tego, który był pod wpływem sheepu.
I wrzuca na niego Increase Speed na jedną turę. No okej, bardzo też przyzwoity pasyw. Resistance we wszystkich miejscach o 80 punktów. No, Fady jest naprawdę bardzo fajnym czempionem. Stworzonym pod Hydrę ewidentnie. I jeszcze mamy jednego, dosyć długi jest ten film, ale jest dużo rzeczy do obgadania. Tutaj Tribune Heraklites. Tak się prezentuje lider frakcji. Lider frakcji. No i to jest czempion typu defense, bardzo wysoki defense, wolny jest. No ale teraz, no, skille, zobaczcie, co on tutaj ma. Atakuje jednego przeciwnika, umieszcza True Fear na celu na jedną turę, tego debuffu nie można rezystować ani zablokować, jeżeli jest martwy. Ciekawe, prawda? Bo jak on ma atakować i wrzucać True Fear, jeżeli jest martwy? Ale do tego dojdziemy. Jeżeli jest martwy, dodatkowo leczy wszystkich naszych czempionów o 20% max HP. O, ciekawe. Chłopak działa, jak jest trupem. A2. Atakuje jednego przeciwnika, ignoruje 100% defensu. To będzie piekielnie mocno uderzać. Jeżeli zabił przeciwnika, wskrzesza losowego naszego martwego czempiona i daje mu połowę HP i turn meter. Jeżeli przeciwnik został zabity, a nie ma martwych naszych czempionów, resetuje ten skill, czyli będzie mógł przy następnym ruchu ponownie użyć tego skillu. Za Waldemara A3. Atak AoE niszczy 10% max HP przeciwników. Po prostu 10%. Nie jest 10% zadanych obrażeń, po prostu 10%. Umieszcza shield na naszych na dwie tury. Wartość tego shieldu jest równa całkowitemu zniszczonemu max HP u wszystkich przeciwników. Czyli im dłużej gramy, tym większy shield będzie wrzucać. No i tutaj mamy Faction Unity. Przy jednym czempionie shield jest chroniony. Przy dwóch automatycznie aktywuje ten skill, kiedy ktoś jest wskrzeszany. Ok. Przy trzech ignoruje część defensu przeciwnika i to jest część o tyle, ile zniszczył temu przeciwnikowi max HP, czyli im dłużej znowu, tym więcej defensu będzie ignorować jeszcze. No i mamy pasyw. Kiedy jest wskrzeszony, zwiększa jego obrażenia zadawane przez niego o 20%. Przy jednym czempionie Jest odporny na block revive. Przy dwóch wszyscy nasi czempioni otrzymują 20% mniej obrażeń, jeżeli on jest martwy. Przy trzech, jeżeli on jest martwy i jeden z naszych czempionów atakuje, on dołącza do tego ataku, używając swojego A1. Tak, tutaj sytuacja wyjaśniona. A wtedy będzie wrzucał True Fear, którego nie można rezystować i będzie leczył naszych o 20%. Aura zwiększa defense 30% wszędzie i crit rate o 20% Undead Hordes. A w Undead Hordes no mamy tutaj Siphi, Rotosa, Ultimate Death Knighta, Nekretha, kogo jeszcze mamy? No Calamitusa oczywiście. Taki myślę o arenowych innych czempionach potężnych. No to na wyższym poziomie to tyle, no ale Siphi, Rotos, tak, Ultimate Death Knight jest w czym wybierać. Także no, długi film to tyle. A jeszcze tutaj widzę, że wrzucili nam Summon Pool i tutaj mamy Valkanosa Fumora jako lidera, więc na pewno coś sobie tutaj otworzę, bo jest to absolutnie fantastyczny czempion. Dobra, dochodzimy do pół godziny. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli dotrwaliście do końca. Wszystkim Wam dziękuję, jeżeli to zrobiliście. A ja się już żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć.